Hejka kochani, witam Was, wy, KTO ZNA MNIE LEPIEJ, tak? I y, będziemy odpowiadać na pytania o życiu Gabrieli.
O mnie. Tak.
Dlatego Gabriela siedzi w środku, bo żebyśmy z, z Karoliną nie odpisywały od siebie odpowiedzi.
Tak. I będą liczone punkty i potem zobaczymy, która wygra.
Tak.
Dobra.
Zaczynamy.
Y, mam ogólnie pytania z internetu i zaczynamy. Pierwsze. Jakie jest moje drugie imię?
O nie, przegrał to.
Dobrze. <laughs> Czekam. Ogólnie, gdyby wziął udział Patryk w tym, to mo- mogłyby przegrać bardzo. Dlatego one dwie tylko.
On cię zna dwadzieścia lat!
Tak, dlatego mogłybyście przegrać bardzo. Chodź tutaj bliżej, bo trochę cię słabo widać. Tak. Dobra.
Ja już wiem.
No,
Napisałaś?
Mhm.
Dobra.
napisałam też.
Dobra.
No. <laughs>
Trzy, cztery.
Nie mam pokazać?
Tak.
Brak!
Brak imienia.
Tak, nie mam. To było pytanie podchwytliwe.
Już.
Dobra. Czyli po punkcie.
To było... Tak, macie po punkcie, no.
Uff.
Dobra. Następne pytanie. Jaki jest mój ulubiony kolor? U Agaty widzę ogromne skupienie.
No bo jakby kupujesz każdy kolor.
Mhm.
Tak, no bo ja lubię różne kolory.
A masz taki, który kochasz? Masz taki, który bardzo lubisz?
No mogłabym wybrać, ale jest ich parę, więc jak, jak, jak zgadniecie i jeden z nich, no to jakby się zaliczy.
To się je. Aha, no to dobra.
No ja już mam chyba.
Ostatnio jestem sfazowana na jeden kolor.
Oj.
Aha.
Ale no...
Okej, no Karolina, jesteś gotowa?
Dobra.
No chyba tak.
Trzy, cztery.
Fioletowy.
Ja mam czerwony. <laughs> Albo czarny.
No to Karolina raczej nie zgadła.
<laughs> Dużo ogólnie. Ale masz czerwony pokój. Lubiłaś kiedyś czerwony.
Tak, a to było dawno, teraz już zdecydowanie nie jest mój ulubiony kolor.
Kur.
Ty zgadłaś fioletowy, tak? I teraz jestem sfazowana na zielony. Mam zielony w sumie sweter, ale...
Ja nie mogę, to było... Aaaa, wychodzę.
Tak, bardzo, bardzo lubię. Y... Jeśli pieniądze nie stanowią problemu, który kierunek wakacji bym wybrała? Ja ma, mam pom... Nie wiem, czy wam to kiedyś mówiłam, ale Dawidowi na pewno mówiłam.
Kiedyś gadałyśmy o tym, jaki kraj na przykład chciałabym odwiedzić.
Tak.
I tam mówiłaś, to myślisz, że to było to? Ja nie pamiętam, co tam powiedziałaś.
Nie pamiętam, co mówiłam wtedy, ale ja mam taki jeden, co chciałabym bardzo pojechać. Taki trochę... Nie jest jednym z takich chyba, co najbardziej ludzie chcą tam pojechać.
Może ogólnie, jak tutaj oglądają ludzie, którzy nie znają i wiedzą, to mogą pisać w komentarzach. Czytaj Patryk i Dawid.
Na bieżąco.
Na
Na bieżąco, tak.
Żeby nie zmieniać odpowiedzi, jak już
bieżąco, no, no tak.
Tak, żeby bez oszukiwania.
powie.
I potem ten, kto najwięcej zgadnie, bez oszukiwania oczywiście, bo wam wierzę, to będzie wygra konkurs.
O, muszę sobie
Nagroda jeszcze nieznana.
A mogę wpisać dwa kraje? I w sensie, że jeden z nich będzie dobrze, to będę miał punkta?
Dobra, dwa możesz, no. Ale nie więcej.
Dobra, to ja
Ach.
Ale powiem też, który jest najbardziej, który mi przychodzi do głowy tak od razu.
Już?
Gotowe?
No, możemy.
To teraz powiedz.
Trzy, cztery.
<laughs>
Ja dałam... Nie wiem, zgadywałam, bo totalnie nie mam pojęcia. Rumunia i Dania.
Ja mam...
I nie mam pojęcia, kurwa.
I znasz kogoś, kto by chciał do Rumunii pojechać, tak?
Nie, to nie! Nie wiem!
Nie! Po prostu tak jeszcze co mi przyszło.
Albo do Danii. Okej, ja mam...
Nie znam!
Najgorszy skandynawski kraj wybrałaś, jeżeli Dania w ogóle Skandynawii się zalicza.
Chciałabym się...
Nie!
No, dobra, no dobra.
Ja mam Islandia albo Hiszpania.
Zgadłaś, do Islandii bym bardzo chciała, mi się bardzo podobają, jak tam wygląda, jak oglądam jakieś filmiki albo coś takiego i tam jest pięknie bardzo.
Tak.
Jeszcze Australię bym chciała zobaczyć, tam też jest super pięknie i też są bardzo drogie bilety, tak jak Islandii, jak do Islandii.
Oj, tak.
Dobra. Yy. Wolałabym obejrzeć film komediowy czy horror? Tu macie łatwy ten wybór.
Już?
Trzy, cztery.
Horror.
<laughs> Jeszcze nie skończyła. Ty napisałaś.
Ona pisze teraz referat dla lepszego Gabriela robi horrory.
Dobra, mam.
Co napisałaś?
Komedia chyba, żeby Didek ją przekonywał na horror.
Nie, ja wolę horrory niż komedię. Nie tak woli komedię, bo takie ma parę swoich ulubionych aktorów i, ogl- i oglądamy. To Agata znowu wygrała. Dobra. Byłabym Gryffindorem, Slytherinem, yy, Ravenclaw czy Hufflepuffem? Ona, Agata nie oglądała Harry'ego Pottera.
Ale, y, a, aha.
Więc może być problem.
Y, jeszcze raz mi przeczytaj postacie.
Byłabym Gryffindorem, Slytherinem, Ravenclawem czy Hufflepuffem? To są domy w Gryffindorze.
Ale tak jakbyś ty się yy, postrzegała?
Nie, do czego by, do czego byście mi przypisały może?
Tak, dobra, do czego? To mam inne.
Do, I możecie powiedzieć, czym ja bym chciała być, ale no to oczywiste, czym chciałabym być.
W sensie ja nie powiem, bo ja nie wiem, ale ja po prostu powiem, co ja... Co...
Ma, mam ci powiedzieć, czym one się y, ten charakteryzowały? Żebyś mogła wybrać?
Okej.
Gryffindor to byli tacy odważni ludzie, strasznie tacy brawurowi w ogóle. Slytherin, no to mi się kojarzy, oni osiągali dużo, ale byli tacy dosyć egoistyczni i oni wystawili Harry'ego Pottera, ogólnie stamtąd był ten zły, ze Slytherinu. Ravenclaw to byli mądrzy, a Hufflepuff to byli nie wiadomo jacy. Mini.
Okej, to ja dam jeszcze to raz, to przedostatnie?
Ravenclaw.
Jak?
Ravenclaw. Tak się to pisze.
Tam masz te rzeczy.
To co? Ravenclaw.
<laughs> To ja mam, e, że Ravenclaw pasujesz.
Dobrze, możecie mi powiedzieć.
Ja też tak dałam.
Według mnie. A, czy byś, a żebyś chciała być w Gryffindorze?
To oczywiste, każdy chciałby być w Gryffindorze.
Ja nie.
Nie? W czym byś chciała być? W Slytherinie.
To zostawmy na następny tak.
Aha! Przedstawiłaś!
W Slytherinie na pewno.
Przedstawiłaś!
Nie.
Ja, ja, jak mi to przedstawiałaś?
Nie w Slytherinie?
Mogę?
W Hufflepuffie na pewno nie, nikt nie chciałby być w Hufflepuffie.
Nie. No.
Chciałbyś być w Hufflepuffie? <laughs> Co ty gadasz?
Hufflepuff jest fajny.
Co jest fajnego w Hufflepuffie?
A co, a co czemu jest?
Jest taki o, fajny.
On, on jest nijaki. Nikogo nie było fajnego z Hufflepuffu. Możecie napisać, kim wy byście byli.
Ja bym była.
A ty co chciałeś powiedzieć? Bo ci przerwałam.
Przedstawiłaś mi y, Gryffindor. Ja odczułam to w negatywny sposób, że są odważni, tak? To byli
Tacy
Super są, no wszyscy byli.
oni?
brawurowi.
Brawurowi!
No tacy byli.
I ja odczułam, że y, nie chcesz tam być.
Oni wszyscy chcieli wygrać konkurs. Chciałam tam być.
Kurwa.
Jak odczułaś, że w której chcę być Ravenclaw?
Tak, tak pomyślałam.
Tak?
Mhm.
Nie, nie chciałabym być. Tam najbardziej chciałabym być w Gryffindorze, no bo oni są super.
Fajna jesteś, no, no lecimy dalej.
Dobra. Bo tam był Harry Potter z Gryffindoru i wszyscy fajni. Dobra. Jaki posiłek mogłabym jeść codziennie?
Banał. Serio. Ale amator, Jezu.
A, wychodzę stąd, koniec.
Mogę już? Czy myślisz? Dobra.
Tak, już napisałam, możesz.
To pierwsza ja.
No, pierogi.
Pierogi albo leczo z fasoli. Też.
Masz półtorej punkta.
Jedną rzecz chciałabym zaznaczyć.
Dobra, to jeden punkt wpisuję.
Tak, dobrze odpowiedziałyście. Dobra.
Ty suko, czemu ona robi?
Czego najbardziej się boję?
Czego najbardziej się boisz?
Sama nie wiem, czego się najbardziej boję.
Ja wiem czego.
Może mnie zaskoczysz.
Ale mnie boli. Już mogę? A ty masz już?
Mhm, mhm.
Że kiedyś odejdę z rodziny. Myślę, że to jest główny powód.
A ty?
E, tak. <laughs> Nie. Ja mam że ciemności.
Boję się bardzo ciemności.
Aha, bardziej boisz się ciemności niż mojego odejścia z
Bardzo.
No oczywiście, że tak.
rodziny.
Nigdy w życiu, Agata. Ale Karol nie przyznam punkt. Jaki jest mój ulubiony napój alkoholowy? Nie, sama mam ciężko odpowiedzieć na to pytanie.
Bimbers. <laughs>
Zależy w jakim <laughs> stanie.
Um, masz coś?
Tak.
Masz?
Mhm.
Ciekawe. Agata mnie za każdym razem zaskakuje. Nie podpowiadaj sobie.
Nie podpowiadam jej.
No się nie podpowiada.
Przecież bym jej nie powiedziała, żeby ona wygrała. Ej.
Patrzcie, jej ręka, chciała mnie uderzyć.
Masakra.
Chciałam ją pogłaskać, ale ona ma jakieś urojenia.
Urojenia to ty masz.
W jakim względzie? Papier. Powiedz.
Już? A to jakie było pytanie?
Ja pierdolę, jaki kol alkohol
Y, jaki alkohol lubisz najbardziej?
Tak, no.
Czy już mogę?
lubisz najbardziej?
Brak, nie lubisz żadnego.
Tak.
No ja też mam to odpowiedź, żaden.
Jakbym miała wybrać, który mi najbardziej smakuje, to albo jakieś słodkie wino, ale takie słodkie. Tak. Chyba. Likier też jest dobry, ale odrobinę tylko. Dobra, następne. O jakim zawodzie marzyłam, gdy byłam dzieckiem?
Ty powinnaś to wygrać teraz.
No powinnam.
Żałosna jest.
Ale wyparłam swoje dzieciństwo.
Rozumiem, przez traumę. Chcesz o tym porozmawiać?
Nie przekam.
Wyłączę kamerę na to. Nie wiem, mam pustkę w głowie. Mówi, ciekawe, czy mi o tym mówiłaś.
No, mogę, mogła być, że nie.
Myślisz?
Musisz zgadnąć. Popatrz na mnie i pomyśl, jak mała garbusia, czym mogła chcieć być.
Za chuja nie wiem.
<laughs> To zgadujcie, powiedz, pomyślcie, czym ona mogła chcieć być.
A ty pamiętasz?
Tak, trochę tak, takie dwa, co, co tak.
Hmm.
Tylko nie wiem, w jakim etapie mojego bycia małą to było.
Ej, tam mam kluczyki do... Nie, to nie dobra.
No, pewnie zmień temat. Zapomnimy, jakie było pytanie.
Dobrze, to przeczytasz to następne, bo już nie uśmiecham.
Dobra, trzy, cztery.
Gdzież weterynarz napisał.
Napisałeś cokolwiek?
<laughs> Sędzią wampirem. Lub wampirem. Łamane.
Nie, weterynarzem albo dentystą.
Kurwa! A! Strzelała! Ona strzelała! I nie wygrała! Ja pierdolę!
Tak, ale tak chciałam być weterynarzem albo dentystą. Nie wiem czemu tak.
Czemu? Dobrze.
Czy kiedykolwiek występowałam na scenie?
Jak...
Trzy, cztery.
Tak.
Tak, też dałam, że tak. Nie mam pojęcia kiedy, ale tak.
Na jakichś jasełkach na sto procent.
I pamiętam, że była, chodziłaś na, na...
Ja byłam w kółku teatralnym.
No tak!
Byłaś na próbach w trzy D, prawda?
W tym, w technikum.
Tak, ja byłam. Tak, wtedy, tak. I też na, na tym, jak był jakiś tam gość, yy, który pisze poezję i robiliśmy mu wieczorek poetycki i rysowaliśmy tam wiersze i w ogóle dostałam tomik poezji jego. Nigdy go nie przeczytałam, ale dostałam.
Niech pan.
<laughs> Mam dziewięć procent, dobra. Następne pytanie. Yy, jaki był mój ulubiony przedmiot w szkole?
Masz już?
Mhm.
To dawaj, dawaj.
Dam...
Trzy, cztery.
A. Matematyka albo jakiś przedmiot z budownictwa.
Matematyka. No, ja nawet nie znałam tych przedmiotów, więc nie
Ja też nie powiem ci, jakie to...
Nikt ich nie znał, to, to jest nieważne, tylko ogólnokształcące.
pisałam.
Może być matma, lubiłam matmę.
Musisz stracić punkta.
Jaka była moja pierwsza praca?
A kiedy zaczęłaś pierwszą pracę?
Nie mów jej, nie podpowiadaj. <laughs> Pewnie źle napiszę, ale dobra.
<laughs> Ogólnie, jak ktoś by nie wiedział, ktoś trafiłby obcy dziwnym trafem na ten kanał, to to jest moja kuzynka. To jest moja przyszywana siostra, czy nie przyszywana?
Szwa- szwagierka.
Szwagierka? To jest tak, nie wiem jeszcze jakie, y, jaką pozycję w rodzinie zajmie.
Szwagierka.
Będzie albo moją mamą, szwagierką, albo siostrą. To jest jeszcze do uzgodnienia.
Tak. Macochą bardziej.
Tak, macochą.
Step mamą.
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Hmm. Bo to zależy, Jezu.
Od czego to zależy?
Od wieku, w jakim zaczęłaś. Puh, dobra, już wiem. Już mogę? Już możemy?
Mhm, mhm.
Tak, no.
Kelnerka.
Kelnerowanie.
Właśnie zastanawiam, czy najpierw kelnerowałam, czy najpierw byłam, bo pracowałam jeszcze chwilę na hotelu takim jednym, gruntowałam ściany tam, takim wysokim chciałam powiedzieć.
A ile lat wtedy miałaś?
To właśnie młoda byłam bardzo, bo widziałam wspomnienia na tym, na Snapchacie, jak Tomaszowi zdjęcie zrobiłam w jednym z pomieszczeń, do których chodziliśmy przez okno.
Mi się wydaje, że wcześniej było kelnerowanie, ale...
Być może, dlatego macie po punkcie, no bo właśnie nie jestem, nie wiem, które było pierwsze. Dobra, teraz pytanie ciekawe. Czy mam jakieś bezużyteczne talenty? Ja, ja mam odpowiedź na to pytanie.
To jest mój talent.
Mam, mam jeden taki superowy, który bardzo lubię.
To nie jest talent chyba, to, co mam.
Nie wiem, co masz.
Nie wiem, czy on nie, on jest użyteczny chyba, więc to się nie będzie liczyć, no ale dobra, lecimy.
Mhm, mhm.
Masz? Dobra, trzy, cztery.
Tak, bo to jest pytanie <laughs> zamknięte, więc czy masz? Tak, masz.
Ale jaki?
Ale jaki? <laughs> Wydaje mi się wyginanie palcami.
Tak! <laughs> Napisałam!
Zaprezentuję!
Ale...
Tak umiem zrobić na przykład. Lubię ten talent, jest fantastyczny.
Ale... Um...
Uff, to było stresujące.
Dobra.
Dobra, teraz mam pytanie, na które jestem ciekawa, jak odpowiecie.
Mhm.
Jakie słowo wymawiam nadmiernie? Czy jest takie słowo? Bo ja chcę wiedzieć od was, bo wy ze mną rozmawiacie.
Nie, to będzie niemiłe. <laughs> Nie, nie takie niemiłe.
Aż się przestraszyłam.
Ale mówisz ładnie.
Nie mówię ładnie, ja się pluję.
Ale to nie, nie ja bardziej się jąkam niż ty. Ty mówisz ładnie, jak już coś mówisz. A że plujesz, to inna sprawa.
Muszę sobie chlopacze po prostu załatwić.
Myślę, że skoro nie przyszło nam to na myśl teraz, to to nie ma.
Ale Karolinie coś przyszło, tylko nie chcę powiedzieć. A jestem ciekawa, co to jest.
Aha, przyszło.
Masz coś?
No tak, ale no, no, no dobra.
Dobra, dobra.
Dobra, to mów.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Turbo albo, albo giga.
Okej.
Tak, mówię to często. Dla podkreślenia znaczenia słów. A ty?
Didek, Diduś.
<laughs> No to też racja.
Obydwie macie po punkcie. Jaka jest pierwsza rzecz, którą robię rano? Dobra. Trzy, cztery.
Siku albo bronienie się przed Shirą, żeby ci nie wyżerła wszystkiego wokół.
Witasz się z Sirką, Shirką albo patrzysz na telefon.
Oglądam TikToka.
Czyli zero.
Potem, yy, znaczy siku też robię w sumie pierwsze. Nie, siku pierwsze.
Ja.
Tak, bo ja dużo siusiam. I potem leżę na łóżku i oglądam TikToka.
Mm, narka, pa.
Wstaję, wychodzę.
Wracaj tu, królowo. Co, gdzie ty jesteś, ej? Co ty robisz w swoim życiu? Czy ty przejęłaś teraz rolę Patryka? Nie wiem, co się dzieje. Jakbym w coś ciebie wstąpiła.
Tak! Ktoś musiał, bo wyszedł.
Idealnie.
Co znaczy, czy mam zielony kciuk? Jak można zielony kciuk?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, co to znaczy. Ja, nie wiem. Ile ty masz pytań, Karolina, do tej pory wpisanych?
piętnaście.
Czyli też szesnaste. Okej.
Mhm.
Tak, też tak samo.
Pewnie sobie dopisałaś.
Nie. Nawet mi się wydaje, że na parę sobie nie wpisałam.
To dobrze. <laughs> Może wygram.
Ja to zmontuję tak, żeby było, że ja wygram. Wytnę parę pytań.
O, myślisz, że jestem introwertykiem czy ekstrawertykiem?
Dobra.
Już?
Trzy, cztery.
Ambiwertykiem.
No właśnie, zapomniałam tego słowa, ale mam napisane, że introwertykiem, ale jak znaczy jesteś przy ludziach, których już znasz i czujesz się bezpiecznie, to już, już jest okej, już nie jest tak intro. Jest ekstra.
Dobra, może mi taka odpowiedź. Akceptuję. Dobra, teraz musicie policzyć punkty.
Nie będę pić, liczyć tych głupich punktów.
Daj mi kartkę.
Nie. Ale ja na pewno nie wpisałam jakichś punktów.
No bo ty dużo miałaś dobrze. Pu- palec mi spuchł. Wcześniej tak chodził ten pierścionek, a teraz nie chce dojść. Przypał. Patrzcie, ładny pierścionek. Taki duży. Lubię takie, przepraszam. Dobra, ile?
Poczekaj, bo ja sobie tu wpisuję, ale nie wiem, co było na dziesiątym. Jakie było dziesiąte pytanie, napisałam tak.
Też nie wiem. Będziesz mogła to potem poprawić yy, przy montażu.
Dziesiąte to tak.
<laughs> Więc miałyśmy pewnie dobrze.
A, ten dziwny trik!
A.
Ale tą ręką...
Nie!
Nie, nie, nie.
Wyginanie palców było trzynaste.
To nie wiem.
Nie mam pojęcia, co to było.
Ale jak było pytanie na tak i nie, to chyba odpowiedziałyście dobrze obydwie.
Nie, pewnie źle odpowiedziałaś.
Ona chce cię oszukać. Nie daj się tak łatwo.
Okej.
Ile masz?
A ty, Karolinka, ile masz?
Nie będę powiedzieć.
Smutna buźka na dziesięć.
Ja mam dwanaście na szesnaście, moi drodzy.
Nie, na pewno masz więcej, bo ja mam dwanaście.
No to powiedziałaś więcej niż Karolina. Ktoś tutaj coś poszukał.
To jest moje.
Wygrała chyba...
Chyba?
<laughs> Chyba tak.
No, no bo tak mi się wydaje.
Źle policzyłaś punkty. Wygrała Agata ten konkurs.
Emis, jak policzyła dwanaście, to...
Będzie to jeszcze zweryfikowane podczas montażu, ale montuje Agata, więc myślę, że wygra Agata.
Ja wygrałam.
Bo to była wszystko falsyfikacja, mistyfikacja.
<laughs> I nie słuchajcie. I piszcie odpowiedzi na pytania w komentarzach, jak wy byście odpowiedzieli. I też wybierzemy zwycięzcę wśród, wśród
Wśród nocnej ciszy.
nocnej ciszy.
Siu.
Dobrze. Kto chce się teraz pożegnać z widzami?
Ja mogę.
Dobrze.
Yy, no, to do zobaczenia w następnych odcinkach. Dawajcie lajki, jak chcecie jeszcze Karoliny.
Właśnie, za dziesięć lajków będzie więcej odcinków z Karoliną.
Tak, więc dawajcie lajki. Jakieś fajne tagi wymyślimy, na przykład kto zna mnie lepiej.
O, tak.
Dobrze, kochani.
Pa!
Pa!